Słuchajcie, drodzy widzowie, wybaczcie, że troszeczkę późno, ale zrobiłem nadgodziny w robocie, bo była bardzo fajna praca, ale mało tego wszystkiego chciałem wam dopowiedzieć, że dnia dzisiejszego, a w zasadzie wczorajszego na dzisiejszy, znowu dostaliśmy aktualizację, która wiecie co zmieniła? Praktycznie nic. Teoretycznie coś tam niby naprawili, ale znając ich to znowu dodali jakieś trzy bugi, które będą rozwiązywać przez najbliższe tygodnie, no i niestety jest jak jest. A przy okazji chciałbym wam tak na lepszy dzień, na lepsze rozpoczęcie odcinka pokazać bardzo fajną, dobrą taktykę Apexa, którą przed chwilą chociażby zastosowali.
Is because Vitality didn't.
Tak. Przeciwnik was nie zabije, jak bomba was zabije. Prosta sprawa, co nie? <laughs> No nie wyszło, nie wyszło im. Mało tego wszystkiego chciałbym przypomnieć, że kiedyś Valve dodawało chociażby halloweenowe update'y, więc no, no, a teraz, a teraz niestety nic nie dostajemy. Pamiętacie w ogóle te czasy, jak dodawali jakikolwiek update w tej grze związany chociażby z contentem nowym? No, kiedyś to było. No i mało tego wszystkiego, dzisiejsza aktualizacja w zasadzie zabrała nam i F P S-y, jeżeli chodzi o średnią, jeden procent low troszeczkę się zwiększył, ale dalej to jest spadek, jeżeli chodzi o jakieś prawie dziewięć procent od update'u chociażby związanego z operacją, z tą przepustką naszą, z tym Armor Passem. No nie fajnie, no nie fajnie, tak szczerze. No i wracając do głównego tematu materiału, czy opłaca się generalnie inwestować w te rzeczy, albo nawet kiedy będzie się opłacało inwestować w te rzeczy, powiem wam szczerze, jak patrzymy na ilości, które jak najbardziej dla was zbieram, no bo wydaje mi się, że jest to dość przydatna chociażby statystyka i analiza, to tak, dwieście pięć tysięcy digli. Nie wiem, czy wiecie, ale z początku ziomek, który zbierał informacje i robił nam chociażby bardzo fajną analizę dotyczących tych digli, strzelał, że tych digli ogólnie przez te trzy miesiące będzie jakieś mniej więcej dwieście tysięcy. Ja nie chcę nic mówić, ale dwieście tysięcy zostało przebite nawet, nawet nie po miesiącu. Nie po miesiącu już mamy dwieście tysięcy. Jeżeli chodzi o M cztery Fade, to możemy zaobserwować, że dziewięć i pół tysiąca już tutaj mamy, czyli moja statystyka i moje mniej więcej przewidywania, że ponad dziesięć tysięcy albo mniej więcej dziesięć tysięcy będzie do końca miesiąca, jak najbardziej się mogło sprawdzić i mniej więcej będę chociażby no, idealnie trafiał, trafię z tym. Jeżeli chodzi o Akacza Be The Monster, to możemy zaobserwować, że prawie pięć tysięcy, czyli do końca miesiąca będzie pięć tysięcy, A W P, no, A W P jest dość ciekawa. Będzie jej kilka tysięcy albo maksymalnie kilkadziesiąt, co nie zmienia faktu, że i tak jest brzydka i prawdopodobnie nikt jej nie będzie chciał. No i na końcu możemy sobie powiedzieć o M cztery, która nam daje ilości razy dwa, a pamiętajcie, że to jest jeden z czerwonych skinów, czyli mamy dwa czerwone skiny, czyli razy dwa mniej więcej musimy to liczyć, więc również są to ogromne statystyki, które nam mówią nic innego, że chociażby najprawdopodobniej nie będzie się w to opłacało inwestować, ale uprzedzając pytanie, czy po zakończeniu chociażby tych wszystkich kolekcji, czy po rotacji tych skinów mogą zrobić coś takiego? Jasne, mogą zrobić, tylko teraz jest pytanie takie, czy według was, widzowie, nie ma lepszych inwestycji? Patrząc na te statystyki, patrząc na te ilości, patrząc na to, co się dzieje chociażby na rynku, a i nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu była chociażby teoria, że rzeczywiście ludzie, którzy dostali bana, uratowali ten rynek na jakiś czas jeszcze i jak najbardziej się to sprawdziło. Mniej więcej trzynastego, czternastego, piętnastego Większość osób zauważyła, że ej, w sumie ten supply nie jest taki duży, ej, w sumie te ceny są duże. To co zrobili? Zaczęli po prostu to kupować. No i mniej więcej dwudziestego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i jak te rzeczy, które, te rzeczy tych osób, które zaczęły to kupować w trzynastego, czternastego, piętnastego zaczęły schodzić z tradebana, to mogliśmy zaobserwować, że cena takiej skrzynki dwudziestego pierwszego nagle sobie, oj, powiększę wam to, żeby było wam ładniej, nagle sobie z czterech pięćdziesięciu siedmiu zaczęła, ej, halo, panie rynek, z czterech pięćdziesięciu siedmiu zaczęła sobie spadać i koniec końców aktualnie sobie spadła na trzy sześćdziesiąt, nawet trzy pięćdziesiąt osiem. Podczas nagrywania tego materiału skrzynka spadła cenowo o dwa grosze. No, piękna sprawa. Buy ordery, no buy ordery praktycznie nie ma, no i na te trzy i pół, czyli koszt koniec końców zrobienia takiej skrzynki chociażby w grze, czyli te dwie gwiazdki minus prowizja, mniej więcej będziecie wychodzić na zero, więc no niestety wydaje mi się, że średnio się to opłaca. Patrząc na M cztery Fate, również mamy sytuację, gdzie mniej więcej chodzi po dwa tysiące, no buy ordery są za tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, więc średnio. Podsumowując cały materiał, wydaje mi się, że nie będzie opłacało się inwestować w te skiny, chyba że będziecie dokładnie znali datę rotacji tych kolekcji, więc wtedy rzeczywiście może mieć taki sens. Wydaje mi się, że są bezpieczniejsze opcje oraz jak jeszcze oglądacie ten materiał, możecie wbić na chociażby mój nowy kanał albo jednak stary, gdzie możecie zaobserwować masę materiałów dla rank wspierających, gdzie rzeczywiście macie dodatkowe analizy i rzeczywiście jesteście w stanie znaleźć jakieś ciekawsze inwestycje, według mnie przynajmniej, oraz na Discorda, gdzie macie chociażby konkursik na dwadzieścia pięć F K, tylko pamiętajcie widzowie o komentarzach i łapeczkach. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.